Ogromna kolejka ustawiła się do kontenerów, w których zorganizowane są mobilne punkty szczepień na Placu Bankowym w Warszawie. Pierwsi chętni stanęli już o godzinie 3 w nocy. Wszystko po to, by przyjąć dawkę szczepionki Johnson & Johnson. Dziś taką
Jakiś skład. Nie no. Co tu jest? Nie no, samo E. To jest w cholerę niezdrowe. A tu? O, jeszcze gorzej. Boże, to nie jest nic zdrowego. To? No nie, też niezdrowe.
Hej, kochany człowieku, witam cię WS Poradę na przystanku tramwajowym, a tak naprawdę na kanale Wujka Porady. Dzisiaj chciałem wam powiedzieć, że ludzie to są tacy, w ogóle strasznie jaram się ludźmi, no przypadek też jestem człowiekiem. Dzisiaj chciałem właśnie opowiedzieć, no bo z jednej strony jak ktoś się szczepi, nie? Pokazuje tam, przeważnie tak jest, nie chcę, że tak mówić, nie, że wszyscy, ale większość ludzi, których ja na przykład mam swoich znajomych, jak się zaszczepią, pokazują swoje kartki ze szczepień, to piszą taki mniej więcej tekst typu: hej, połączyłem się z 5G, Bill Gates zarządza coś, strata. Taki wiecie, sarkazm prześmiewczy z tych ludzi, którzy na przykład mają inne podejście od nich. No, żeby była jasność, to robią dwie strony, no bo jedna strona robi to, że właśnie się prześmiewa z tych ludzi, którzy mówią, że to coś jest tam nie tak, a druga strona to jest taka, że oni jednak zaufali nauce i się śmieją z tych ludzi, którzy swoją wiedzę posiadają z pasków z YouTube'a na przykład, bo tak to jest twierdzone. A kim ja jestem? <laughs> Każdy się wpisuje w jakiś gdzieś tam trend. No, ja tak jak mówię zawsze wam, że ktoś chce się zaszczepić, to niech się szczepi, ktoś chce wyśmiewać, że tam 5G, to niech sobie tam się wyśmiewa i tak dalej, i tak dalej. W sumie to nie jest istotne. Tylko dzisiaj sobie tak pomyślałem, no bo była taka akcja, nasz rząd wymyślił, majówka ze szczepieniem czy coś, nie wiem, nieistotne. Ludzie tam stali, jak dzisiaj jechałem do Bydgoszczy, miałem radio włączone z Warszawki, że tam ludzie już o pierwszej nocy stali w kolejce, żeby się zaszczepić, albo że ludzie jadą gdzieś x kilometrów, żeby się zaszczepić. To tak naprawdę mówię, ja pierdolę, serio? No z drugiej strony przecież to każdy może robić co chce. Jeśli ktoś chce stać o pierwszej w nocy w kolejce za szczepionką, spoko. Tylko dzisiaj mnie <laughs> zaczęło zastanawiać, jak takiego, jak widzieliście w czołówce, że większość ludzi, dużo ludzi na przykład sprawdza, co je, czy to jest zdrowe, czy to nie jest zdrowe, czy te etykiety, etc. Inne rzeczy, bo teraz jest taka duża świadomość, a 99% ludzi z tych, którzy właśnie się szczepią, w ogóle nie patrzy na to, co, jaki jest skład w tej szczepionce, tylko Ej, bo amerykańscy naukowcy powiedzieli, że to jest okej. No i teraz tutaj mógłbym się tak samo pośmiać z tych ludzi, którzy dzisiaj właśnie mówią, że ej, jesteś foliarzem, ej, jesteś kolesiem, który jest podłączony do chipa albo boi się chipa. Często też ludzie nam od razu, jak wyrażam swoje inne zdanie niż tych ludzi, to hej, a ziemia jest płaska. <laughs> Ja pierdolę. Tak jak ja często piszę, gówno mnie obchodzi, czy ziemia jest płaska, kwadratowa czy trójkątna. Dopóki z niej nie spadam, jakie to ma dla mnie znaczenie? Także tylko tak dzisiaj się chciałem tym podzielić, że większość z tych ludzi, kurde, daje sobie wbić szczepionkę, a w ogóle nie czyta, co tam jest w tej szczepionce, a po co? Czy to jest jakaś agresja w stosunku do tych ludzi? Może troszkę jest. Ja się mam przede wszystkim, tak jak zawsze mówię, niezgodę na to, że ktoś mi chce powiedzieć, że ja muszę się zaszczepić. Ej, ale nie musi się zaszczepić. No nie muszę się zaszczepić, a wtedy będę miał problem z podróżowaniem po świecie, nie wiem, etc., bo już takie rzeczy się wydarzają, więc to jest kurwa strasznie nie fair. Ale okej. Czy świat musi być fair? Świat nie musi być fair. Dzięki, że tu jesteście. Buziaki, trzymajcie się.